Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy znowu w Robloxie. Jak widzicie, jesteśmy w tej samej grze, yy, gdzie byliśmy w poprzednim odcinku, czyli to jest część druga i znowu będziemy malować w różnych miejscach jakieś tam yy, rysunki, słuchajcie. Oczywiście możecie je po kolei oceniać w komentarzach, oczywiście dzisiaj coś innego namalujemy, ale jeszcze nie wiem co, bo nie miałam siły nad tym, bardziej czasu nad tym myśleć. Jeśli ci się spodoba, a ja lagi mam jakieś, to zostawcie łapeczki do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem na obu moich kanałach, a my lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Śpieszę się, widzowie, zawsze się śpieszę. E, niestety teraz już totalnie utraciłam chęć do nagrywania, dlatego przykro mi, ale jeszcze tylko trochę odcinków. Myślę, że gdzieś tak na początku września. E, może mm, będę miała w sensie takie przerwy, na przykład dwa dni nie będzie odcinka, a już na przykład trzeciego dnia będzie. E, teraz już nie będę tak codziennie wrzucała tak jak ym, poprzednio, teraz to już będę bardziej tak co y, parę dni, aż w końcu wam powiem już, że już kończę nagrywać i nie wrzucę już raczej żadnego odcinka. No dobra widzowie, ale to nie o tym teraz mowa, słuchajcie. Najpierw chcę sobie znaleźć jakieś miejsce, w którym, słuchajcie, mogę sobie mm, swobodnie malować. Słuchajcie, tu jest jakaś grupa, jak widzicie. Nie wiem, co oni tu robią. No słuchajcie, ponura ta, ma ta mapa ponura, słuchajcie, i nie wiem właśnie, gdzie mogę zacząć malować. Tu mnie jeszcze nie było, słuchajcie. Dopiero obczajam tę mapę, bo ja y, nie grałam właściwie w tą grę y, prawie w ogóle. Dlatego myślę, że mm, w sumie tu sobie y, na tej y, ścianie. Przynajmniej nie ma już cegieł ani tego czegoś y, takiego jakby bruku. Teraz weźmy takie mm, zielonkawe cegły. Tylko widzowie, co ja mogę namalować? Mogę namalować, słuchajcie, yy, przycisk taki czerwony YouTube'a na rozkrętkę. Coś takiego, wiecie, prostego. A, zapomniałam, słuchajcie, że mogę sobie używać linijki. Więc słuchajcie, sobie użyję tej y, linijki, chociaż i tak y, y, nie rysuję prosto, słuchajcie. Y, to jest właśnie mój talent artystyczny. Możecie mi pogratulować mojego prostowego, y, y, prostego rysowania. Nawet y, źle wymawiam, słuchajcie, prostowego. Co ja powiedziałam w ogóle? O, siema, siema fanka, y, witam cię, nie mam czasu teraz na odpisywanie, słuchajcie, tak jak mówiłam, się śpieszę. Dobra, ym, nie, w ostatnim odcinku nie znalazłam, słuchajcie, coś takiego, że mogę sobie zapełniać, słuchajcie, coś. Dlatego y, będę musiała niestety to robić w ten sposób, widzowie, i już, słuchajcie, mi się wyjechało, ale może i dobrze, słuchajcie, ponieważ yy, teraz to nie będzie tak źle wyglądało, bo wcześniej, słuchajcie, tę linię zrobiłam trochę źle, słuchajcie.
Yy, dobra, trochę dziwna ta farba, taka mm, jakaś falowana jest, jak widzicie. W sensie ta linia jest, nie no, farba cała jest falowana, słuchajcie. O dobra, na razie narysuję mm, przycisk YouTube'a, w sensie no y, ten taki, wiecie, ten czerwony i, ten ta, i ta taka biała strzałka na środku. A wiecie, co ona tu napisała? Może coś y, ważnego, typu y, tak, odpiszę jej, że nagrywam, słuchajcie, aby już y, nie było, słuchajcie, nawet pisać nie potrafię dobrze. Y, ja oczywiście uparta zawsze muszę y, z wielkiej litery zaczynać, nie mogę z małej po prostu <laughs> napisać i potem mi się mm, mylą klawisze. Dobra widzowie, także na rozkrętkę niech będzie ten przycisk. Ym, I ogólnie pisaliście mi tam, czy na Robloxie, czy w komentarzach pod moimi filmami, słuchajcie, ym, proponowaliście mi jakieś różne gry, ale słuchajcie, te gry, które wy mi podajecie, słuchajcie, to nie są jakby w moim typie. Są typu jakieś na przykład y, walki, to ja takich nie chcę, słuchajcie, chcę właśnie takie, y, takie co ja nagrywam, jakieś takie fajne, mm, nie wiem, y, no jakieś na pewno nie strzelanki, na pewno też nie będę nagrywała nic, coś co ma związanego na przykład z strzelaniem, nie dlatego, że się boję, tylko po prostu jakby to nie jest moja pasja, to jest bardziej dla chłopaków moim zdaniem. Dlatego widzowie, ani też żadne roleplaye, słuchajcie, nigdy w życiu, słuchajcie, no raz nagrałam roleplaya z widzami, ale słuchajcie, nie proponujcie mi nigdy w życiu roleplayów żadnych z innymi, bo ja po pierwsze nie mam przyjaciół i nie mam z kim, a po drugie mm, też z widzami tak średnio, bo właściwie nie mam wielu widzów, dlatego widzowie, nie proponujcie mi właśnie roleplayów, ani żadnych coś typu strzelanek, tylko bardziej takie na przykład obby, ym, no tycoonów w sumie chyba też nie będę nagrywała i właśnie coś tego typu, no wiecie widzowie, no przecież wiecie jakie filmy nagrywam na kanale, więc właśnie takie gry, a nie takie wiecie strzelanki czy roleplaye, bo słuchajcie, takich na pewno nagrywać nie będę. Już coś z moim gardłem, widzowie. Czy ona mnie rysuje? Chyba tak. Nie wiem, ale to jest moja fanka, więc prawdopodobnie tak. Ale jak nie, to i tak się nic nie stało. Dobra widzowie, y, teraz y, zmieniam na biały kolor i... O nie, kurczę, zapomniałam. Widzowie, zawsze muszę zapomnieć o tym, że w, przecież y, jakby to tak będzie właśnie działało, słuchajcie. Więc trochę słabo i jeszcze może zrobię jedno, słuchajcie. Y, No dobra, trochę to słabo wygląda, ale jest, słuchajcie, jakoś to wygląda. Tak, to chyba ja. Tak, to jestem ja, widzicie, bo już widzę tą mm, taką moją bluzkę, więc słuchajcie, ona mnie maluje na, y, na dwieście procent. Y, W porządku, widzowie. O, jeszcze sobie zrobię mm, takie coś właśnie, to miałam w planach zrobić, już bez linijki, bo mi się mm, nie chce. Y, Okej, ona coś mi tutaj, nie wiem co to jest, co mi wyskoczyło, ale dobra, nieważne. Y, najpierw zrobię swoje. O, no, wiele nie widać tej, z tej czarnej linii, słuchajcie. O co tu chodzi? Jakby nie, nie rozumiem, dobra, słuchajcie, to wyłączę, bo ja nie, jeszcze nie znam tej gry i nie wiem, jak ona wygląda, słuchajcie. Y, Potem przyjdę y, po te wszystkie moje rysunki. Y, Czekajcie, ona jeszcze mnie ocenia. Słuchajcie, mm, piękne jej napiszę, aby nie było, słuchajcie, ale i tak potem jeszcze ocenię jej odcinek.
Co ja gadam? Rysunek i jeszcze napiszę, dobra, dziękuję, że mnie malujesz, pozdrawiam cię serdecznie i wszystkich widzów. Dobra, teraz zmienię, słuchajcie, może ten pozycję, tylko co ja mogę, słuchajcie, um, ups, co ja mogę, słuchajcie, namalować i w którym miejscu, słuchajcie. Poczekajcie, bo z tą farbą robię jakieś takie dziwne pozy, nie podobają mi się e, moje pozy, słuchajcie, jak ja robię z tą jak biegam z tą farbą, więc słuchajcie, mm, będę bez farby szukała tych, tego miejsca. Ja myślę, że idealne y, miejsce byłoby tu. I słuchajcie, tak sobie pomyślałam, skoro jestem kobietą, to słuchajcie, mogę narysować, y, namalować kwiata. Po prostu sobie kwiata namaluję, słuchajcie. Ja rzadko y, maluję kwiaty. Y, ups, widzowie, milion I Q. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Mm, Okej, słuchajcie, namaluję um, po prostu kwiata. No, trochę y, jaskrawy ten zielony jest, mógłby być ciemniejszy. Ale dobra, zabawmy się, słuchajcie, no wiecie, ja lubię kwiaty, prawie każda dziewczyna, nie mówię, że każda, ale prawie każda dziewczyna lubi kwiaty, a ja jestem nią, więc myślę, że nie zaszkodzi mi narysować po prostu jakiegoś sobie kwiata. Ja się ogólnie nie znam na kwiatach, ani w ogóle na przyrodzie, yy, więc yy, widzowie, ja myślę, że namaluję takiego, wiecie, jak często takie dzieci malują, że po prostu, wiecie, środek i na przykład jakieś różowe płatki, ja narysuję na niebieskie. O, mogę na namalować niezapominajkę, słuchajcie. To są kwiaty, których faktycznie są niezapomniane przeze mnie, dlatego je zawsze pamiętam i wiem, jak one wyglądają. Jaki jest wasz w ogóle ulubiony kwiat, widzowie, możecie napisać, bo mój chyba narcyz. O, pięknie się nam zmazało. E, nie... Mm, nie zmazałam ani kawałka łodygi, słuchajcie, więc dobrze. Okej, wypełnię tutaj y, nasz żółty środek, gdzie polazła ta moja fanka. Y, Okej, bardzo dobry, bardzo, Boże, y, bardzo dobry koro, ko Boże, ja nie umiem mówić, widzowie. Weźcie mnie, nie wiem, kto też masz takie problemy z wymową. Bardzo dobry kolor. <laughs> Widzowie, masakra, tak się zawsze dzieje, jak ja nagrywam. Normalnie tak nie mam, widzowie. Tak nie mam, jakby co, mam tylko tak jak nagrywam i szybko mówię, słuchajcie. Tylko wtedy tak mam, że mówię w ogóle, nie wiem, tak jak dziecko. <laughs> Okej, wezmę sobie mm, ten niebieskie, niebieski kolor yy, i spróbuję narysować płat. Okej, na szczęście, tak jak wiecie, to przenika już, więc yy, nawet jak na jeszcze... A, myszka, myszka mi się obiła, super. Więc widzowie, tak to wyszło słabo. Więc nawet jeśli najadę, najechałabym tutaj na środek czy na łodygę, to słuchajcie, się nic nie dzieje, bo to i tak widać, nie widać, a tutaj nawet to ładniej wygląda, jak jest tak lekko pomalowane na tym żółtym coś. Okej, jak to wypełnię, słuchajcie, te płatki, to myślę, że już będzie to już w ogóle super, w porządku.
Także mm, wracając do tych y, propozycji gier, słuchajcie widzowie, to nie proponujcie mi y, ani strzelanek, ale a, ani y, tego roleplayów, tylko polecajcie bardziej gry takich w moim stylu, które ja nagrywam. Ym, no, więc możecie mi dalej polecać, ale nie takie, y, jakie mi polecacie cały czas. W porządku widzowie, ja pomyślałam jeszcze nad namalowaniem, słuchajcie, trawy, więc ja sobie wezmę taką, o, takie coś. I namaluję tu taką piękną, zielonkawą trawę. Tu słuchajcie, taka górka, jakby ktoś się pytało, co to jest. Yy, taka, wiecie, yy, fajna. I słuchajcie, tutaj wypełnię oczywiście tą górkę. Okej. W porządku, wypełniamy, wypełniamy. Teraz tak, okej. No trochę to średniowo wygląda, bym powiedziała. No nie wyszła akurat mi ta trawa. Ale trudno, widzowie. To już nie robi takiej wielkiej różnicy. Najważniejsze jest chyba moim zdaniem, aby ta trawa już dobrze wyszła. Ja jednak tu zmarzę tą górkę, bo słuchajcie, ona wygląda, no, słabo. A jakbym jeszcze... Gościu, nawet nie próbuj mi niszczyć mojego pięknego mm, rysunku, słuchajcie. Okej. Okay. Mamy tutaj takiego niebieskiego kwiata i jeszcze bym pomyślała nad, o właśnie, trawą, słuchajcie. Oczywiście musiałam ją dodać, bo mm, no kurczę, słabo mi wyszła, ale trudno. Okej, namaluję coś w tym stylu. I dobra, widzowie, ja bym powiedziała, że jest ładniej. Ja nawet ocenię swój własny rysunek, słuchajcie. Ja bym oceniła ten rysunek takie siedem na dziesięć. Będę przy swoich rysunkach, słuchajcie, oceniała. Moje własne rysunki będę malowała. Yy, ile na dziesięć. Okej, siedem na dziesięć, słuchajcie, ja oceniam. Nawet napiszę tutaj na górze ocenka, chociaż nie wiem, czy to są Polacy na tym serwerze, czy nie, ale trudno. Już nie będę się trudzić i pisać po innym języku, bo to ma być w sumie dla mnie. <laughs> Nie obchodzi mnie, że ktoś nie zrozumie, co to ja napisałam. Okej, ocenka. No kurczę, dlaczego mi się ciągle wyświetlają te takie jakieś dziwne rzeczy? Okej, ocenka siedem na dziesięć. Teraz, widzowie, yy, namaluję może w tym oto miejscu. Yy, Okej, o, pojawiła się. Yy, słuchajcie, nie teraz, nie teraz, nie będę teraz za tobą yy, szła. Co ja mogę namalować, widzowie? Poczekajcie, poczekajcie, może patrzę coś, co jest wkoło mnie na biurku. Yy, myślę, słuchajcie, co mogę tutaj namalować. Nie mam pojęcia, widzowie. Serio, nie wiem. Yy, widzowie, no serio nie wiem. <gasps> Okej, mam pomysł. Namaluję, słuchajcie. Mm. Aha, zapomniałam teraz. Miałam coś namalować. Aha, dobra. Y, miałam, mam, miałam namalować Pepsi, słuchajcie. Myślę, że y, namaluję... Y, czekajcie, napiszę jej, bo ona będzie mnie teraz wkurzała. Y, nie teraz, okej, napiszę jej po prostu. Nie teraz. Y, w porządku, widzowie. Myślę, że namaluję sobie mm, Pepsi, taką puszkę Pepsi, wiecie, widzowie. Y, dajcie znać, czy wolicie kolę czy Pepsi. Ja zdecydowanie Pepsi, słuchajcie, nawet za kolą za bardzo nie przepadam.
Yy, okej. Ok, szybko. Dobra, idę za tobą, słuchajcie. Mm, To jest moja fanka, więc y, zrobię coś dla niej, po prostu pójdę za nią, ocenię jej rysunek, napiszę, słuchajcie, już sobie tutaj wezmę na czerwony kolor. Y, po ocen, po ocen, o, wow. Ja cię kręcę, totalnie inaczej niż ja namalowałam w poprzednim odcinku. Słuchajcie, no, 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 widzowie, no, faktycznie iks de. Ja bym to, słuchajcie, oceniła takie mm, osiem na dziesięć, słuchajcie, bo może to nie jest, nie widać dokładnie mniej i... Mm, i wiecie, tak trochę dziwny, zamazany jest ten rysunek, ale słuchajcie, to nawet ładny efekt zrobiło. Dlatego, słuchajcie, myślę, że bym osiem na dziesięć, słuchajcie, oceniła. Ups, nie ta farba, dobra, słuchajcie, osiem na dziesięć. Yy, bardzo ładnie, słuchajcie. <laughs> Teraz ja, Boże, co za piękny przekaz, słuchajcie, teraz nie wiem, gdzie ja zaczęłam tą moją Pepsi, widzowie. Aha, yy, prawdopodobnie gdzieś yy, w tamtą yy, stronę, yy, bo tutaj, o właśnie. I teraz, słuchajcie, rysuję po prostu puszkę Pepsi. Ja, słuchajcie, często mm, w puszce nie piję, bardziej z butelki piję. Dlatego oczywiście ja... Mm, aha, no tak, zapomniałam, że lepiej najpierw teraz napis, słuchajcie. Ja nie wiem, jak y, Pepsi wygląda, słuchajcie, totalnie mi wypadło z głowy, jak puszka Pepsi wygląda. Wiem, że czarna, ale wiem, że coś na środku jest. Aha, super, to już nawet nie widać co tutaj na... Nie, dobra. To bez sensu, widzowie, dobra, zrobię takie coś. Może ktoś się rozczyta, może nie, nie obchodzi mnie to, trudno. Ważne, żeby, wiecie, abyście wy wiedzieli to, co ja miałam zamiar narysować. Nie, słuchajcie, to nie wyszło, widzowie. Dobra, trudno, to będzie mój najgorszy rysunek, słuchajcie. Uznajmy, że to jest napisane Pepsi, okej, słuchajcie, widzowie. No może nie przypomina to napisu Pepsi, ani, ale może chociaż trochę coś y, wygląda. Y, nawet ona się pyta, co, <laughs> widzowie. Boże, jak ja dziwnie maluję, słuchajcie, widzowie. O matko, ile się dałoby się urodzić y, z mm, wiedzą artystyczną? Nie, nie, widzowie, to jest y, puszka Pepsi, rozumiecie to, widzowie? Tak, wiem, koszmar. Okej, teraz moja pora na ocenę. Y, ocena, widzowie. Y, ocenię swój rysunek, już się domyślać. <laughs> Boże, ona nie ma pojęcia jeszcze, jak na, na, namalowałam. Tam miałam mniej miejsca przy tym kwiacie, ale już na, namalowałam lepiej, nie? Tą ocenę, w sensie. Nie, nie da się nic rozczytać tego, co <laughs> napisałam. Ona nie wie, co to jest. <laughs> Ocena dwa na dziesięć, widzowie. To jest najgorszy mój dzisiaj rysunek, słuchajcie, widzowie. <laughs> Ona serce namalowała, ale ładne, widzowie. dziesięć, y, co ja gadam? dziewięć na dziesięć! <laughs> Dobra, oceniłam jej serduszko, bardzo ładne. O, dobra, tu nie przejdę. Okej, i teraz może jakiś ciężki rysunek. O, <gasps> jakie ładne miejsce. Co to było? Ale usiadłam jak jakaś pijana, widzowie, jaka masakra. Okej, teraz myślę, że namaluję o tu. Tylko co, widzowie? Tylko y, co? A może ją? Nie, dobra, bo ona się będzie ciągle ruszała i, i nie zapamiętam, jest tutaj jest kina.
I nie zdążę jej namalować. O, widzowie, coś mi wpadło do głowy. Bo żeby tak na namalować, słuchajcie, mm, plażę. Wiecie, wodę, morze. Słuchajcie, no chyba nie wyjdzie. Ale może ktoś się domyśli, że mi chodziło o morze, widzowie. To są fale jakby co. Więc słuchajcie, myślę, że mm, namaluję tutaj takie morze, słońce, no plażę. Y, tylko nie wiem, czy, ja u-, czy uda mi się, słuchajcie, piasek narysować, w sensie ląd, bo to będzie dziwnie wyglądało. Ale postaram się. Nieba też nie namaluję, bo wiecie, będzie się zlewało z niebieską wodą, a poza tym nie wiem, czy zdążę y, jeszcze w tym odcinku. Y, okej. I potem jeszcze ocenię resztę, mo-, y, chyba ten taki przycisk YouTube'a, bo jeszcze nie zdążyłam mojego przycisku YouTube'a ocenić. Ocenię te morze, słuchajcie, namaluję, myślę, że słońce, może chmury jakieś, bo czasami nawet na plaży są chmury. Oczywiście się zdarzało. Y, okej, najpierw zrobię to może tak. O nie, wjechało na następną ścianę i teraz tak nie wygląda dobrze. Ja sobie, słuchajcie, przybliżę tą kamerę, tylko że moja postać mi trochę przeszkadza. A może z pierwszej osoby? Nie, z pierwszej osoby, słuchajcie, jest dziwnie bardzo. To już wolę w ten sposób. O. No bardzo, słuchajcie, dużo zajmuje czasu, właśnie najwięcej to jest zapełnianie jeszcze tych takich dużych rzeczy, więc no cóż, poczekajcie, poprawię sobie mikrofon. Okej. Malu, malu. <laughs> Okej, jakieś niestworzone wyrazy wymyślam. No dobra. Y, okej, tu jest oczywiście to wyjechane coś, ale dobra. Niech będzie. Już nie będę tego zmazywała. Okej, widzowie, to jest morze. Ej, przypomina to morze. Co ona tu maluje? O, widzowie, od razu dziesięć na dziesięć. Y, Suprużaro. Suprużaro, okej. Kumam. Y, czyli to jest... Dorysuję tu kropkę, słuchajcie, bo to jest skrót w takim razie, więc y, tu kropka powinna być. Okej, i teraz dziesięć na y, dziesięć. I jeszcze napisała y, coś, y, słuchajcie. Ale nie wiem, czy... Okej, czy jest tu jakieś miejsce. Słuchajcie, o dokładnie, słuchajcie, napiszę. A weźcie mi z tymi dziwnymi czymś. Y, okej, dokładnie, słuchajcie, chyba tu nie zmieszczę. Y, dokładnie, czemu ja tak dziwnie mm, maluję? O, dokładnie. Okej, i tu jeszcze na, napiszę X D. <laughs> Takie fajne. Y, okej, dziesięć na dziesięć, podkreślę jeszcze to. Okej, tutaj wracamy do... Co to? Y, tutaj wracamy do mojego morza. Ja pomyślała, że sobie zrobię jakieś na przykład takie cienie. Takie, o, bardziej cie, ten.
no, e, ciemniejsze. O, zrobię takie coś, słuchajcie, no może ym, to nie będzie wyglądało jakoś tak super, ale wiecie, czasami y, na morzu jest takie coś. Okej, ja myślę, że gdzieś tu, słuchajcie, zmieszczę między tymi mm, takimi falami, zmieszczę tu gdzieś y, piasek. Wiecie, że niby tu jest morze, a tam jest tutaj y, ląd. Więc zapełnię to i będziemy udawać, słuchajcie, że tu jest po prostu y, ląd, że tu, że tu wiecie. No wiecie, o co mi chodzi dokładnie. Okej, więc dobra, to nie będzie wyglądało tak źle, jak przypuszczałam. Słuchajcie, o nie, wyjechałam jak zawsze. Oczywiście musiałam to zrobić. W porządku, dość dobry kolor na piasek mi się wybrał, słuchajcie. Nie wiem, gdzie ona się podziała, ta moja, słuchajcie, fanka. Ach, ona ciągle gdzieś znika. Okej, okay, tu mamy... Okej, jakaś dziewczyna przyszła. Mam nadzieję, że ona nie jest z Polski, bo ona skuma to, co tutaj jest napisane. Albo i może, mam nadzieję, że jest z Polski, nie wiem, sama już nie wiem. Y, Okej, teraz tutaj y, dopełnię jeszcze to, aby to lepiej wyglądało, słuchajcie. Cały czas mam kanarka w domu i ten kanarek mi non-stop, słuchajcie, tu ćwierka. Wy nie tego nie słyszycie, ale słuchajcie, jak ja nagrywam, to ja, to ja po prostu słyszę ciągle ćwierkanie ptaka, co nie? Miałam u siebie kanarka i on cały czas y, ćwierka i mnie zagłusza. W sensie mi zagłusza, bo wam nie, bo wy nie słyszycie go, mam taki mikrofon i całe szczęście, bo tak to byście słyszeli ciągle ćwierkanie ptaka, no w moim domu, ale mi, słuchajcie, to <laughs> przeszkadza, bo ja nie słyszę włas- własnych myśli, tylko słyszę go. Okej. Oj, to dobra, mogłam tego już nie domalowywać tutaj, no ale dobra. Tutaj, słuchajcie, jest nierówno, więc ja bym tu, słuchajcie, wyrównała ten poziom. Już, słuchajcie, mi się bardzo nie chce. Znowu mi gardło wysiada. Kiedyś tak nie miałam, że mi gardło co chwilę wysiadało. Okej. Okay. Jest tutaj morze. Czy ona wróciła? Tak, się patrz, patrzy moją reakcję na twój y, piękny napis. Spadać mi z tym, o co tu chodzi? Oni jakieś tutaj aktualizacje dodali, wcześniej tak nie było. Wczoraj. Znaczy nie wczoraj, tylko w poprzednim odcinku tak nie było. Dobra. Czego ty chcesz? Okej, y, mamy tu morze i plażę. Mamy tu morze i, i piasek. I teraz słuchajcie, ja bym narysowała umbrelę. Takie coś. O. Spadaj! Co ty chcesz zrobić z moim y, rysunkiem? Ani mi się waż. Okej. Okay. Y, no trochę słabo, że ten taki parasol, wiecie, jak często tam ludzie mają y, takie właśnie parasolki. Y, o nie, głodna jestem. <laughs> Takie ma parasolki często mają mm, ludzie na plaży właśnie i sobie tam spoczywają, y, leżakują i tak dalej. Więc ja, słuchajcie, tutaj skopiuję to.
I namalowałam. Y, zniszczyli twój... O nie, widzowie, co zniszczyli? Ale jaki? Kwiatek czy, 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 czy tą Pepsi, czy co? Zaraz, słuchajcie, zobaczę, co się odwala z moimi rysunkami. Dobra, e, jeszcze słońce, słuchajcie, widzowie, już e, naprawdę się śpieszę. E, wiem, że zwykle jest z lewej strony, ale słuchajcie, mm, dla różnicy namaluję z prawej, bo tam e, z lewej jest drabina. I mi będzie, e, będzie nie dość, że to gorzej wyglądało, to jeszcze będzie mi ciężej. Dobra, widzowie, koślawe... Nie, dobra, masakra, widzowie. Ja nawet słońca prostego nie umiem narysować, ale to dlatego, bo nagrywam i się śpieszę. Yy, zaraz zobaczę, co się stało z takimi moimi rysunkami. I jeszcze taką chmurę narysuję. Spadajcie! O, ona już tu namalowała chmury, ale ja zrobię po swojemu. Taką białą, ładną, małą, okej. Ech, widzowie, nie wyszło, ale dobra. Yy, przynajmniej to chociaż odrobinkę wygląda na chmurę. Chociaż mogło być lepiej. Tu spróbuję, słuchajcie, jeszcze jedną powtórkę. Okej, to już moim zdaniem lepiej wygląda. Już bardziej przypomina mi chmurę. Okej, dopełniam tu i w porządku. Nie, dobra, jednak to bardziej przypomina chmurę. A wy piszcie, jak oceniacie ten mój, słuchajcie, mm, rysunek. Ja oczywiście też swój ocenię. Napiszę tutaj. Okej, tylko czerwone muszę wziąć, a nie różowe. Ocena, dobra, już to nie ma, nie ma miejsca na napis ocena, dlatego widzowie ocenię tak. Myślę, że mm, słuchajcie, ładnie mi wyszło, tylko te chmury i te słońce i ten parasol. Ogólnie morze z piaskiem mi bardzo ładnie wyszło. Myślę, że mm, sobie, nie wiem, osiem i pół na dziesięć. Okej, widzowie, tak oceniam mój ten rysunek, a wy napiszcie w komentarzu, jak oceniacie ten. Okej, ten już oceniłam, słuchajcie, ocenka siedem na dziesięć, właśnie oceniłam mój kwiatek w ten sposób. I tutaj dziewięć na dziesięć te serce, dwa na dziesięć tą moją ym, super, jakże Pepsi. Teraz szukam, ym, o wow, ktoś ma chyba kupiony jakiś Game Pass, że tak świecąco, kurczę, zrobił. Teraz idę tam, gdzie wcześniej na początku malowaliśmy. O ej, nie no, spoko jest, słuchajcie. Przecież nikt nic nie zrobił, niby, niby kto mój rysunek namalował? Przecież tego, tego kwi- ten kwiat żyje, Pepsi żyje i to też żyje, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, ocenię to. Ja bym to oceniła takie no, sześć na dziesięć, słuchajcie, bo trochę koślawe to wyszło i w ogóle, ale dobra, słuchajcie, sześć na dziesięć oceniam ym, mój przycisk YouTube'a. Tamten rysunek fanki oceniłam, słuchajcie, czy ja coś jeszcze i gdzieś jeszcze namalowałam coś? Mi się wydaje, że nie, ten kwiat, ten Pepsi, to nie, dobra, mi się wydaje, że wszystko już. Słuchajcie, może, może nagram part trzeci, ale już raczej nie w następnym odcinku, bo trzy razy pod rząd ta sama gra to pewnie już wam się nie będzie chciało oglądać. Ale może jeszcze, ym, wiecie, przed y, zakończeniem mojej kariery na YouTube, słuchajcie, jeśli chodzi o ten mój kanał, bo jeszcze mam jeden kanał, na który, z którym nie kończę, No to słuchajcie, mm, może jeszcze coś nagram z tej gry. A jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczki do góry, zostawcie dzwoneczkiem na obu moich kanałach i ocencie moje wszystkie rysunki. A ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku, który nie wiem oczywiście kiedy będzie. Pa, pa!